Jest to książka, która pokazuje, gdzie w większości bez przyzwolenia danej osoby jej życie jest wykorzystywane. Pokazuje też, w jaki sposób hoduje się celebrytów. Pokazuje, jak często się zastanawiamy, dlaczego ta osoba jest znana. Ona tak naprawdę z żadnego powodu nie powinna być znana i tak bardzo znana i obserwowana i mieć tylu followersów, bo niczego wielkiego nie dokonała. W tych książkach, tych trzech książkach pokazuje, jak powstają hodowle celebrytów, takich celebrytów, na których później się zarabia, bo wyhodowanie takiej osoby, która jest medialna, która tak naprawdę niczego nie osiągnęła, ale z jakiegoś powodu jest pożądana, jest znana, jest doskonałym nośnikiem, to co powiedziałam na samym początku, reklamowym. Te osoby powodują, że ich właściciele, właściciele farm hodujących takie postaci, doskonale na tym zarabiają. Zarabiają naprawdę potężne pieniądze, a przy okazji również te osoby zarabiają spore pieniądze. Zdarza się tak, że są jednak to osoby wykorzystywane, które nie mają dostępu do tak zwanego podziału łupów i też to pokazuję w tych książkach, jak tego uniknąć, a z drugiej strony tłumaczę, jak działa ten świat wielkich pieniędzy, świat celebrytów, świat przy okazji wielkiej mody, który także jest podzielony poprzez skandale, o których często czytamy, gdzie na przykład właściciel jednej z najbardziej znanych na świecie agencji modelek, tak naprawdę poza tym, że posiadał w swojej stajni modelki, to również wykorzystywał dziewczyny, niektóre za przyzwoleniem. I tu okej. Jeżeli ktoś się godzi na to, żeby handlować jego ciałem, bardzo proszę, ale w dużej większości te dziewczyny były wykorzystywane, podawano im narkotyki, były zapraszane na imprezy jako modelki, gdzie pod wpływem narkotyków świadczyły nieświadomie usługi, których nigdy świadczyć nie powinny. To też decydująca runda pokazuje, kto za tym stoi, dlaczego tak się dzieje, ile to kosztuje, jaką cenę zapłacimy. Jest pewnego rodzaju przestrogą, a z drugiej strony dla osób ciekawskich tego świata takiego, który jest naprawdę za zamkniętymi drzwiami, bo my wśród tego wielkiego bogactwa i blichtru widzimy przede wszystkim tylko i wyłącznie okładki, tak jak okładki książek, do których trzeba w środku zajrzeć, żeby zobaczyć, co się dzieje. To nie oznacza, że świat czy celebrytów, czy gwiazd, czy wielkich pieniędzy jest światem od A do Z zepsutym. Oczywiście pokazuje pewnego rodzaju zjawiska, pokazuje kawałki tego tortu, który nie nadaje się do spożycia i który jest trujący, bo tak naprawdę ci ludzie bardzo zamożni, ludzie, którzy zbudowali swoje fortuny ciężką pracą, pokoleniowo, ci ludzie bardzo często są pozbawieni takiej próżności, potrzeby pokazywania się, o nich nie będziemy nigdy czytali. Tak naprawdę prawdziwe pieniądze lubią ciszę i nie pokazują się w tym całym festiwalu próżności, festiwalu takich bardzo złudnych marzeń.